Kupiłem VIPa Forsaken. Kupuję VIPa za 799 robuxów. Według mnie bardzo się opłaca go kupować. Nie tylko dla skinów i emotki, ale dla boostów. Mam 25% więcej expa, to jest fajne, więcej gdzie mam tego skina, mam VIPa. To jest ta emotka. To jest ta emotka. To jest właśnie ta emotka. To jest właśnie ta emotka. Co tu więcej mówić? To jest właśnie ta emotka. Dobra, Cool Kid jest killerem i jak ten skin wygląda? Okej. Dość spoko. Dobra, to zrobię generator i nie dostanę chyba 15 expa. Tylko dostanę 18 i 75 setnych. Jest tu 50 sekund i co on robi? Nie wiem. Nie wiem, co on robi, ale chyba to jest łatwa wygrana. No po mnie nie idzie. A, zjem go z burgera w takim razie. Ojejku. Głupi ten skin, przez te partikle mnie widać nawet gdy mam go z burgera. Nie opłaca się mieć jakoś często. Ja kupię tego skina i się wygrało. Tam jest killer i chyba on idzie po mnie właśnie. Chyba tak. Okej. A on nie idzie po mnie. Kogo on tam może mieć? Chance'a. Chance. Nie. Nie umieraj. Ja ci nie mam jak pomóc. Jestem tylko nubkiem. Okej, dobra. Ta jest. Idzie po mnie. Nie, nie idzie po mnie. Okej, dobra. Spoko loko. A to ostatni generator. Dobra. To co mogę teraz robić? Nic. Czekać na wygraną i korzystać z tej emotki. Ale twarz, wow. Totalny VIP. Totalny VIP. Pij to no. I co, wypiłeś? Nie wiem, nie umiem korzystać z nubka. Okej, dobra. No on już nic nie zrobi. Znów z tego z burgera mogę zjeść. I co? I tyle. No i wygrana.
Nie wiem, co ten John Doe robi. Nie mam pojęcia. Ale chyba pasowałoby mi ocenić te skiny. Jak miałbym ocenić tego skina, to nie wiem. Tak, nie wiem. 7 na 10. A może na 6 przez te partikle. No bo kurde widać mnie mimo to. Mimo to mnie nadal widać. I kolejna wygrana. Dobra, teraz jako Jason. Jego skin jest fajowy. To z tymi butami. Co jest? Okej. Dziwnie troszkę wyglądają te buty. Dla mnie ten skin jest w sumie 10 na 10. Ma jeszcze Chase Team chyba specjalny. O, ale co ja robię? Nie zrobisz mi backstaba. Nie ma opcji. Chodź tu. Dobra. Nie ma pizzy. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Strzelaj. I Gushing Wound, pięknie. O, mam go teraz na hita. No nieźle. Co on w ogóle pisze? Ja nie rozumiem tych języków. O czym on to mnie pisze? Oczep się ode mnie, człowieku. Dobra, mam go. Nie no, jak łatwo się zabija, co jest? Nie no, Jason jednak ma duży hitbox, co jak co. Dobra, było to żałosne. On użył Rush Hour. To lepiej dla mnie. A, niespodzianka. Dobra, z Beheada. No nie, zastrzelił mnie. Jakiś cwany. Ile on ma tej staminy, ja pierdzielę. Okej, on coin flipuje, gdy go gonię. No ja pierdzielę, no w końcu go hitnąłem, no ja pierdykam. No i go mam. Ten L się leczył, miał medkita. Tutaj mamy Szedleckiego. No nie pykło. Gushing Wound. Jest pięknie.
Okej. Jeszcze jeden hit. No i Eliot. Jeśli nikogo nie uleczył, to nie ma rush hour. Chłopie, co ty robisz? Użyj jeszcze tego medkitu, co ci szkodzi? Dobra, wygrało się, na luzie. Jak ja mam wiedzieć, co tu odpisać? Co? Nie ma opcji. No i mu nie pykło. Widoki. I to. No i co teraz? Musiał mnie popchnąć. No jaki debil. No nie, no naprawdę. No okej. Idę po tą gwiazdkę w takim razie. Pięknie. Tutaj mnie ma drugiego życia. No. Musisz wejść na te schody, człowieku. Okej. Spoko, loko. No nie. Jak ja mogłem. Dobra, on ma ze staminą problem. No to jak nic. No to jak nic, on ma ze staminą chyba problem. Stamtąd okej, dobra, to jest dobry loop. To jest naprawdę dobry looping. Tam okej. Biegnie. Biegnie tu. On tu biegnie. I co teraz? I co teraz? Dobra, slate skin. I co teraz? Jeszcze go z burger. No i się wygrało na luzie. Ten killer trochę jest się, a ma kilka dni playtime'a. Ale tak, według mnie opłaca się kupować VIPa, ponieważ dostaje się dwa fajne skiny, fajną emotkę oraz więcej expa się zdobywuje, co jest OP, gdy maksuje się wszystkich na level setny. Tak jak ja maksuję wszystkich na level setny. Okej, coś skina teraz. O, ja wiem, co zrobię. Ja wiem, co zrobię. O tak. No nieźle. Bloxycole sobie wypije, on idzie po mnie. Wow, jaki hitbox. Dawaj, przebiegnij. Dawaj expa, dawaj expa, jest, pięknie.
Nie no, niech się tu uda. Gushing Wound. Pięknie. Gdzie się... Co się z tą pułapką stało? Chyba zniknęła. To jest pizza, okej. Chodź tu, tap, no chodź. Okej. Łatwo się wygrywa jako Jason, to jest niesamowite jakieś. No nieźle, jaki ja jestem golden. Pięknie. Podwójnie. O, czerwony Elliot. Okej, on będzie chciał tą pizzę pójść. Pięknie, hitnięty. Nie gadaj. Tą pizzę można... Bo to jest okrągłe. Co jest? Wow. Dobra, gdzie teraz ktoś jest? Pewnie tam. Albo tu. Dobra, idę tam na schody. Tam jest two time. Ojejku, muszę zwracać uwagę na to. Pięknie. Już tak nie hitnę. Co on robi w ogóle? Czemu on stał? Dobra, po two time'a pójdę. Bo czemu by nie? Co ja robię? Mam go. Pięknie. Elliot, a po Elliocie Nubek, który nie wiadomo gdzie oczywiście jest. Tam jest, dobra. Tam gdzieś go widziałem. Tam jest okej. Gosburgera chyba zjadł. Oczywiście ja go tu widzę. Ja go tu pięknie, ładnie widzę. Ja go tu pięknego, zlagowanego widzę. Aha, on P-Blocks i Cola. Okej. Dobra, na staminę, okej. Tam jest. Dobra. Daj go. Dobra. No i co? Aha, dobra, okej. Dobra, na luzie, na luzie. O nie. Miniony. Chodźcie po mnie. Dobra. Uciekaj. Dobra. Super.
Masz tu nubka. Okej. Okej. Dziwny movement. Ale początkujący gracze to tak raczej mają. Okej. To ja uciekam. O, Dusakar, naprawdę, Dusekar, ogarnij się. Dobra, idzie po mnie. O nie, hitnął mnie. Co za szczęście. Dobra, mi dobrze raczej looping wychodzi. Raczej tak. No tak, zrobię, pozbędę się minionów. O tak. Właśnie tak. Dobra, uciekaj. Dobra, spoko. Dawaj, work speed override. Jest. Ojej, ja tu był. Dobra, go z burgera se zjem. Dawaj side skin, side skin, side skin. Pięknie. Znów się tych minionów pozbędę. Nie no, to jest jakieś crazy. On idzie po mnie. Na to wygląda. Ale go laguje. Czy ten side skin serio był bezużyteczny? Nie, nie był bezużyteczny, był użyteczny. To jest serio targeter, nad mnie nie uderzył. Nie, tylko nie na schodach. O mój Boże. Ile można. Dobra, tutaj. Taktyczne dżukowanko. Nie, to nie jest juking. To jest looping. O. Nie! Uderzył mnie. Ale tylko raz mnie uderzył, okej. Dobra, burger w takim razie. Pięknie. Gdzie on jest? Nie wiem. Wygrałem. To jest jakiś lagujący się nubek. Co? Co? Wow. To było żałosne, ale gushing mam teraz. Dobra. Jeszcze jeden hit. Jeszcze jeden hit. No i go mam. A Żelecki to w ogóle sobie wyszedł. No nieźle. On próbuje mi backstaba zrobić. O jak nic.
Dzisiaj nie jestem szanowany w dupę. Co ten gest też robi? Oj, on ma teraz slowa. O nie, zablokował. No, ale nie uderzył. Serio? Mam cię. Tego się nie spodziewałeś. A, to było słabe. To było słabe. O, mamy level 100 tutaj, okej. Kurde, tak nagle. Dobra. Jeden hit. Mam go. Nie, no tutaj, co ty próbujesz? Nie ma. Też go nie uderzyłem, nie no, to jest niesamowite jakieś. Coś go dziwnie, nie wiem. Powalone. No i go mam. Na 3 hity poszedł, serio? Dobra, on wie, że idę. Będzie blok? Okej, nie było bloka. Znów ten sam nubek. Jest na last man standing. No nieźle. Jak coś, to zaraz będzie Raging Pace. Mam cię. Ojejku, no, na staminę muszę. Co on pije? Nie wiem, coś niebezpiecznego. Jego jakoś dziwnie laguje, no naprawdę. Oj Boże, Boże, naprawdę. Dobra, jeszcze jeden hit. No i go mam. Teamerzy. O mój Boże. Idzie teraz po mnie. Oczywiście. Jaki teamer. O mój Boże. Będzie reporcik. Będzie reporcik. Nie zabijesz mnie już. Nie, ten Szelecki się przy nim tak trzyma, co nie? Naprawdę. O! Wow! Boże, teamerzy są najgorsi w tej grze, co nie?
To jest jakieś niesamowite. Teamować i przegrywać to też trzeba mieć skilla. Że co? Jedna osoba... Co? Czemu jest tylko jedna osoba? Co? Jak ty chcesz, żebym w to wszedł? Tylko jedna osoba. A, mam cię. A, nie spodziewałeś się tego. A co ja się będę? A, nie ma już tam loopingu. Co jest? A, i myślałem, że nadal nie będzie tak popychał. Okej, było to łatwe. Szybka rundka. Znów jestem killerem. Ale poprzednia rundka to była taka, że po prostu zrobiłem wszystkie generatory. O nie. Nie uderzasz mnie. Wow. Mam cię. Zgaszę grounda. Była rundka poprzednia, gdzie po prostu zrobiłem wszystkie generatory. No i Malis miałem nagle największy na serwie. No, no crazy, no crazy. Jest jestem czwarty. Dobra, na stamina. O nie. Dobra, nie uderzył mnie. Ile gestów? Powaliło was. Muszę jakiegoś wytargetować. Dawaj go. Jest, dobra. No muszę go wytargetować, no. Bo z gestami nie ma żartów. O nie. Mam cię. Aha, widzisz ty. No sorry, ale kurde, no. No musiałem, no. Bo z czasem nieraz to lubi być fajnie. Gdy każdego tak o po kolei. Po hicie. Okej, dobra. Nikt za mną nie idzie. Kurde, muszę zwracać uwagę na to. Jak mogłem to tak zmisować? On koń flipuje, mogę go mieć na raz. No nie. Coś się dzieje. Nie chcesz blokować? Nie chcesz bloknąć, a potem spróbować mnie hitnąć? O! Co? Okej. Nie no, muszę tam po tamtego iść. Albo po Chance'a. Idę po Chance'a. Mam mniej HP. No nie! Nie, no powaga.
Dobra, mam go, ja pierdzielę. No z tym czasem to właśnie tak jest, gdy każdego tak o po połowie atakuje. Dobra, fokus na jednym. Akurat na tym tutaj jest to fokus. Mam cię, dobra. Z Gushing Wounda. No nie, on musiał tak... Ojejku. Będzie chciał mnie tamten zaatakować. Okej. Jego wykurzyło, nie mnie. Dobra, mam go. Uff, w powietrzu. Okej, dobra. Aj, nie pykło, no. On będzie mógł mnie uderzyć. No właśnie, no. Okej, dobra, uderzyłem go. To się liczy. Zablokował? Tak. Zablokował. Ajajaj. No nie, zablokował, ale nie uderzył. Dobra, mam go. Ojejku. Gdzie ktoś teraz jest tam? O, nubek jest, no. On ma dużo HP. A nie, to nie jest nubek, dobra. To jest jakiś sisk, podłoga 64. Dobra, mam go, dobra. Okej. Gdzie ktoś teraz może być? Tutaj mamy gesta. I nubka też w sumie. Jak go dziwnie tak jakoś, nie wiem. No, tak jakoś go dziwnie, nie wiem, lagowało. Dobra, mam cię. Udało się. Nie zablokowałeś, ty masz ping wysoki. Nie, on tam coś pije, no. Albo jego z burgera, no. On pił Bloxy Cola. Ojejku. Nie, no powaga. Dobra, mam go. Zbij heada.
No nie, no musiał. Dobra, będzie mój. Nie odbiegnie nigdzie tak daleko. Okej, dobra. Chyba będzie wygrana. Tylko żeby Bihar mi wyszedł. Wyszedł. I teraz hitnąć go. Pięknie, udało się. No nieźle. A więc tak, giveaway jest na 1000 robuxów jest też w Discordzie, więc zapraszam na Discorda. A jeśli ciężko się to odcinek pójdzie za mną, dajcie widzimy się miesiąc, pa pa.